I witam serdecznie. A, ściągnę, żeby sam siebie słyszeć. Proszę bardzo, wschód słońca w Gdyni. Jeszcze ostatni dzień nad morzem. Bilet powrotny już zakupiony. Piękna aura. Adi tam śmiga, widać, z wykrywaczem. Tam jest. Tu, tim, tim, tim. <laughs> Tam mamy gdzieś Lorbasa. No i cóż, no trzeba jeszcze troszkę popolować na tej plaży. Przyjechało się taki kawał drogi, to grzechem by było nie spróbować. Co prawda jest piąta nad ranem, co nie, co nie napawa mnie optymizmem. <laughs> To nie są moje godziny pobudki. Zresztą każdy wie, że ja tak zazwyczaj chodzę na wykopki o wczesnych porach porannych, czyli około godziny dziesiątej. No ale cóż, no. <laughs> Zarobek wymaga wyrzeczeń. Także ja śmigam, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I zobaczyć tą zabawę, którą tutaj codziennie wykrywacze przechodzą. I ciach, pierwszy strzał. Kurczę, w końcu zarobek, w końcu porządna kasa. <laughs> No nie wiem, czy ta plaża przebije plażę we Władysławowie. Tam wpadło siedem z groszami. Ale tutaj jest tak okrutny śmietnik, że to się w głowie nie mieści. No ale dwójka już dobrze nastraja przynajmniej. Jak piątka wpadnie, to będzie remis. I proszę, jest kolejna znajda na gdyńskiej plaży. Piękny wóz. <laughs> Jakiś ten złomek to jest, czy nie? Nie wiem, czy tak złomek wyglądał. No ale fajna rzecz w końcu. <laughs> No i tak, czas leci nieubłaganie. <laughs> Tutaj w ogóle fajne miejsce pokazał mi Adi, może później się tam udam. Jakieś muzeum dział olbrzymich. Zobaczymy, czy da się tam wejść jakoś niepostrzeżenie. A ja tym razem mam grosika na szczęście. No, nie wzrasta mi ta pula moja, ale, ale przynajmniej cokolwiek wpada. Nie licząc tych kapsli i zrywek z browara. No ale cóż, taki urok chyba szukania na plaży. Nie jest to moja działka i nie sprawia mi to wielkiej radochy. <laughs> A tutaj proszę, na oko prawie, że no na oko jak na oko namierzyłem go wykrywaczem. Ciach. Jest kolejna dwójeczka. Już cztery złote się zebrało. Także idziemy. Idziemy po podium. <laughs> Po podium nadmorskiego poszukiwacza. Kurde, ale naprawdę. Plaża tutaj to jest okrutny syf. W ogóle brzydka jakaś tak. Gdynia mi się nie podoba za cholerę. Władysławowo było ładne. Także jak macie gdzieś jechać, to polecam Władysławowo, nie Gdynię. Mm, piękny wschód słońca. Jeszcze piękniejsza znajda po wschodzie słońca. Proszę bardzo. Już taka sfatygowana trochę. Przeleżała tu biedna złotóweczka. Ale ja cię uratuję, ty się nic nie przejmuj. Jupikajej! Moi drodzy, proszę bardzo. dziesięć groszy. Jest pierwsza groszowa sprawa. Same złotówki wpadały. I mamy w końcu dziesięciogroszówkę. Też wyleżaną. No i patrzcie, sypło grubymi na początek. Zajawiło, że jednak może być fajnie, a teraz sypie samą drobnicą. dziesięć groszy. A sygnał fatalny na Minelabie. Na trybie plaża jeden. No i proszę, okazało się, że Ludwik najmniej, najdalej mieszka, to i najmniej yy, obeznany z tematem.
Ale, ale, ale jakie bum bum fajne.
Ale jakie bum bum piękne, proszę bardzo. Piątka ponad, pięć dwadzieścia jeden dokładnie. Piękny Hot Wheels. Także tak kończę przygodę z Gdynią, z morzem. <laughs> Tutaj wszyscy mnie pobili na łeb, na szyję. Nie będę już opowiadał, ale oni, oni, oni tu majątek zbili. Ty, tyle mogę powiedzieć.
Ale że no.
Idę, po, idę pozbierać puszki, to zbiję
<laughs>
Aroma King.
majątek.
Aroma King i te sprawy. No. Także ja też się żegnam, uciekam w stronę pociągu powoli. I trzeba wracać w końcu do domu. Wyspać się. Przynajmniej z dwie doby. <laughs>